Siema widzowie, dzisiaj sobie gramy w Poppy Playtime jeden. To będzie poradnik, część pierwsza. Jak przejść? No po prostu, poradnik. Dobra, przewijamy to. Widzowie. Pamiętajcie o lajkach w górę i subskrypcjach. Patrzcie. <clears throat> Idziecie sobie tutaj. Pierwszy to jest tu, potem tu, potem tu i tu. I macie otworzone. <clears throat> Patrzcie, tu macie kasetę. Wkładacie sobie tu. <clears throat> Trójkątem sobie przewijacie. I teraz wam się to otworzy. Więc naciskamy sobie to. Chwila widzowie, dobra. Idziemy. Idziemy sobie tu. Mamy taką łapę. I tutaj sobie robimy L dwa. Patrzcie. Tu jest Huggy Wuggy. Patrzcie. Tutaj zróbcie tą łapką. Dobra. Dobra. Patrzcie, wypadł taki klucz. Zabieracie go. Patrzcie. Musicie go wziąć do żółtego. Otwieracie sobie tutaj. Idziecie sobie tu, tu. Tak sobie robicie. Patrzcie. Tak robicie. Tu sobie tak rob-, możecie zrobić. Tutaj tak, tu tak. Tutaj tak. Macie zrobione. I wychodzicie sobie tu. Nie ma Huggy'ego Wuggy'ego. A jak nie ma Huggy'ego Wuggy'ego, to się wracamy do tego samego miejsca i znów tutaj. Idziecie sobie tu. Tu jest łapa Huggy'ego Wuggy'ego. Otwieracie sobie. Idziecie sobie tu. Tu po tych schodach. Macie pirsy. Musicie sobie znaleźć. Ja na pewno sobie dam radę.
Na milion procent jest gdzieś tutaj, co nie? To nie tu, tylko... A to na pewno on jest gdzieś tu musi być. Widzowie, gdzie to normalnie? Ale jestem ślepy. <clears throat> Dobra, potem. <clears throat> Otwieracie sobie tu. Musicie tak przetrzymać. I jak przetrzymacie sobie, idziecie sobie znów tutaj i wkładacie sobie tu. No i leci do was druga łapka czerwona. Zabieracie sobie tą łapkę czerwoną, która. No dobra, przepraszam. Idziecie sobie tu. Teraz będzie znów elektronika. Idziecie sobie tu, patrzcie, idziecie sobie tu, tu, tutaj sobie idziecie, czerwoną łapką tutaj, musicie zjechać tu, tutaj jedziecie, tu naciskacie i jedziecie. Teraz będzie strasznie, widzowie. Bo teraz będzie Huggy Wuggy. No teraz znów będzie elektronika, na tym levelu jeszcze będzie Huggy Wuggy. Dobra. Idziecie sobie tu.
Tu, patrzcie, tu macie takie coś. Tu czerwona łapka. <clears throat> Tu idziecie, tu. Nacisk. Patrzcie. Tu sobie robicie tu. Wracacie się. Idziecie sobie tak. Tak sobie zakręcacie. I mamy to zrobione. Dobra. Tutaj sobie musicie wszystko pociągnąć. I teraz czekamy. Dobra, jest przyszła do nas. Bierzecie sobie nią. Teraz będzie Huggy Wuggy. Sobie tu dajecie. Idziecie sobie. Pyk. Huggy Wuggy. Idziecie sobie tam. Tu. Tu idziecie. Tu idziecie. Teraz tu. Teraz sobie zlatujecie tu. No i to się wam zamyka. Robicie tak, Huggy Wuggy pokonany. <clears throat> Idziecie sobie dalej. Tak. Idziecie sobie tu.
Idziecie sobie do tego pokoju. Otwieracie sobie tu i bum! Na dziś kończymy odcinek, ale chwilę jeszcze patrzcie. Psej. Po prostu przeszłam grę. Pamiętajcie o lajkach w górę i subskrypcjach. Pa, pa!